Prawdopodobnie w maju ruszy w Świeciu system es em esowego ostrzegania ludności. Dzięki powszechnej dostępności telefonów komórkowych ma on szansę stać się skutecznym sposobem przekazywania informacji o ewentualnych zagrożeniach, na przykład silnych wiatrach czy powodzi. Każdy, kto wyrazi taką wolę i dopisze swój numer do odpowiedniej bazy danych, będzie mógł liczyć, że w razie potrzeby otrzyma szybką i pewną informację prosto z Miejskiego Wydziału Zarządzania Kryzysowego. Oczywiście otrzymywanie wiadomości nie będzie wiązało się z ponoszeniem żadnych kosztów.
Jest to system, który powiadamia mieszkańców o nadchodzących zagrożeniach typu meteorologicznych, hydrologicznych. Te przedsięwzięcie już przygotowywaliśmy się od listopada, robiliśmy to w fazach testu przez te około pięć miesięcy, żeby po prostu być przygotowanym na, tu, na to. Wiąże się to jednocześnie z utworzeniem nowej witryny internetowej Urzędu Miejskiego, której planujemy w którymś miejscu na tej stronie wrzucić baner, do, na którym będzie szczegółowy opis, szczegółowy opis zapisania się do tego serwisu. To polega na tym, że użytkownik telefonu komórkowego, obojętnie jakiego operatora komórkowego, wysyła komendę do serwisu, przykładowo o treści meteo ta, odstęp tak, dostaje w odpowiedzi, że został zapisany do grupy meteo, której, której to będą mu przesyłane informacje o zagrożeniach na terenie gminy typu opady, wichury. Zawsze jest jakaś możliwość, żeby osoba ta mogła być przygotowana przynajmniej na dobę wcześniej, jeżeli coś na balkonie posiada w przypadku dużych wiatrów o dużym natężeniu, żeby można było to po prostu bezpiecznie gdzieś przenieść, żeby nie tworzyć zagrożenia dla innych osób.
O potrzebie stworzenia systemu, który pozwoli na szybkie i precyzyjne przekazywanie informacji, urzędnicy przekonali się podczas powodzi z dwa tysiące dziesiątego roku. Wówczas trudno było zapanować nad paniką części mieszkańców, którym z kolei ewidentnie brakowało rzetelnych wiadomości na temat prognozowanego stanu wody.
W tamtym okresie, czyli w dwa tysiące dziesiątym roku, w czasie powodzi, która nas nawiedziła w maju oraz czerwcu, nie było takiej, takiego systemu. Ubolewam, na pewno, na pewno dużo by pomógł, rozładowałby tą dezinformację, jaka momentami panowała, szczególnie o tych stanach wody, jakie miały niby nadejść. Na pewno, na pewno pomogłoby to w tamtym okresie taki system.
Właśnie dlatego osoby odpowiedzialne za zarządzanie kryzysowe zaraz po powodzi zaczęły szukać odpowiedniego rozwiązania. Trochę to trwało, a to dlatego, że firmy oferujące tego typu usługi każą sobie słono za nie płacić. Opłacało się nieco poczekać i znaleźć zdecydowanie tańsze wyjście.
Firmy, wykorzystując, iż jest taki wymóg ustawowy zgodnie z ustawą o zarządzaniu kryzysowym, próbują, że tak powiem, wejść na rynek ze swoimi produktami, które niebagatela, wydając od sześciu do, do dwunastu tysięcy złotych, jest naprawdę Poważnym kosztem dla samorządów. Nam udało się w ramach współpracy, którą mamy już od X lat, jak dobrze pamiętam około dziesięciu w tym urzędzie, z siecią, jedną z sieci komórkowych, której przy okazji przedłużania zaproponowano nam taką usługę i koszt, koszt naprawdę jest niewielki, bo około dwieście pięćdziesiąt złotych za, za samą już opcję dwóch tysięcy es em esów oraz za samą aplikację, do której my mamy dostęp w ramach tej kwoty.
Jak zaznacza Marcin Kuleski, nikt nie zamierza testować działania systemu na mieszkańcach gminy. Wszystko zostało już dokładnie sprawdzone, bo przez ostatnie miesiące aplikacja była stosowana przy węższej grupie użytkowników.
Jesteśmy przekonani, że system ten spełni swoją rolę w fazach testu na zasadzie zgłoszenia pocztą pantoflową. Wprowadzane były takie numery do, do tej grupy Meteo. Szczególnie w lutym mieliśmy taki nagły opad śniegu, wysyłaliśmy wtedy es em esy. Z reguły te testy trwały dla osób z gminy niż z miasta i, i na pewno, na pewno to coś pomogło, bo po tym ich znajomi prosili o dopisywanie po prostu numerów, żeby oni też mogli w takim testach brać udział. Jeżeli będą mieli życzenie wszyscy ci użytkownicy, którzy do tej pory z tego korzystali, oczywiście w maju po ukazaniu się odpowiednich materiałów i plakatów na słupach zawsze będą mogli się już oficjalnie zapisać do tego systemu i dalej będą świadczone, nie powiem usługi, ale po prostu takie udogodnienia dla mieszkańców.
To nie koniec tego typu rozwiązań planowanych w Świeciu. W nie tak dalekiej przyszłości miasto zamierza również ustawić syreny głosowe dużego zasięgu, za pomocą których w razie potrzeby będzie można przekazywać wszystkim mieszkańcom niezbędne komunikaty.
W dwa tysiące szesnastym jest planowany zakup trzech syren elektronicznych, które umiejscowienie jest przewidywane w Grucznie jedna, na Mariankach oraz tutaj w Śródmieściu. Są to syreny głosowe, które na pewno pomogą w szerszym stopniu zasięgu informować lokalną ludność o jakichkolwiek zagrożeniach i nie tylko.